Jestem po siódmym odcinku specjalnym. To jest pierwszy dzień po dniu przerwy, więc zawodnicy wszyscy jak gdyby wypoczęci, chcą się ścigać. Odcinek był bardzo szybki i niestety w trakcie odcinka specjalnego widziałem, że był duży wypadek. Dużo zawodników tam się zatrzymało, stał Toby Price, Svitko. Ja tylko przejechałem, ponieważ kiwnęli mi, że no, wszystko w porządku, sytuacja opanowana. Jak dojechałem na metę, okazało się, że niestety jeden z zawodników zmarł. To jest Paulo Gonçalves. Po prostu jechał strasznie szybko. Tam za wzgórzem były kamienie i trochę piasku. Nie opanował motocykla przy dużej prędkości, przewrócił się, w wyniku czego zmarł w śmigłowcu podczas transportu do hotelu. Bardzo smutna sytuacja i nie wiem, co w takich co tutaj dalej robić, ponieważ no to jest tak, że nie można jechać na siłę. Jak ginie człowiek, no to wiadomo, że trzeba oddać mu jakąś cześć. Zobaczymy, co organizator, jak oni tutaj to rozplanują, ponieważ uważam, że powinien jutrzejszy odcinek być odwołany, powinniśmy mieć tylko przejazd do kolejnej bazy. Jeżeli nie, to zastanawiam się nad tym, czy sam po prostu nie pojechać, odpuścić jednego dnia i ruszyć dalej. Ponieważ jak no, umiera jeden z nas, to należy się takie oddanie szacunku i pamięci dla takiej osoby. Więc jest mi smutno, ponieważ znałem tego zawodnika Paulo Gonçalves. Byliśmy w jednym zespole w Hondzie w 2008-2009 roku. No i tym bardziej jest mi strasznie smutno i przykro, no ale to jest niestety taki sport, że nie można przekraczać jakiejś granicy. I co? I to wszystko, co dzisiaj mogę powiedzieć. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.